To była prawdziwa uczta dla fanów driftu. Niedzielne zawody w podwarszawskim Nadarzynie udowodniły, że cykl Drift Masters Grand Prix gwarantuje emocje na najwyższym poziomie. Najlepsi drifterzy w Europie po raz kolejny dali popis niesamowitych umiejętności, a organizatorzy zadbali o to, aby kibice, którzy szczelnie wypełnili trybuny, nie nudzili się także w przerwach pomiędzy startami. W szóstej rundzie cyklu niespodzianką była postawa Pawła Borkowskiego. dwudziestoczterolatek w półfinale musiał co prawda uznać wyższość Dawida Karkosika, ale w walce o trzecie miejsce okazał się lepszy od lidera klasyfikacji generalnej i zwycięzcy z poprzedniego dnia Piotra Więcka.
Dla mnie to jest bardzo duże osiągnięcie, cieszę się z tego niesamowicie, no bo walczyłem, walczyłem z autem, w dzień treningów miałem bardzo duże problemy, więc mocno się nie wieziłem w ten e, tor, sprawia mi duże problemy, no i dlatego jestem mega szczęśliwy, że jakoś się udało mimo wszystko e, stanąć na tym podium.
W niezwykle wyrównanym i emocjonującym finale Karkosik okazał się minimalnie lepszy od Jamesa Deane'a.
Po niesamowitej walce trzy przejazdy minimalnie wygrane, więc bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy. Mi się wydaje, że równa jazda po prostu spowodowała, że udało się dzisiaj.
Irlandczyk, który w półfinale zrewanżował się Więckowi za porażkę z soboty, nie był specjalnie zasmucony finałową przegraną.
To było niesamowite.
Oh, it was amazing, like battling people from two different Poland, so battling each other was always crazy and fun at the same time.
Piotrek i Dawid to moi dwaj najlepsi przyjaciele w Polsce. Walka z nimi to zawsze szaleństwo i jednocześnie zabawa.
And second place finish, really happy.
Jestem naprawdę szczęśliwy z drugiego miejsca.
Liderem klasyfikacji generalnej Drift Masters Grand Prix pozostaje Więcek. Karkosik znajduje się tuż za nim, a Deane jest trzeci.